Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bożena Matynia, jestem dyrektorem klubu konsultantów Oriflame i chciałam Cię zachęcić do wzięcia udziału w takim programie, w którym możesz zdobyć cudowne, wspaniałe nagrody, dosłownie za złotówkę. Wszystko to, co za chwileczkę Ci pokażę, Ty możesz otrzymać za złotówkę. Najpierw Ci powiem, co możesz zrobić. Przede wszystkim peeling kawitacyjny. Słuchaj, to jest fenomenalne narzędzie do przygotowywania sobie skóry, do robienia właśnie peelingu. Naprawdę w bardzo tani sposób, bo po pierwsze urządzenie dostaniesz za złotówkę i nie potrzebujesz żadnych kosmetyków do tego, żeby raz, dwa razy w tygodniu wykonać sobie zabieg peelingu kawitacyjnego, czyli po prostu złuszczenie zrogowaciałego naskórka ze skóry. Super produkt, oszczędność pieniędzy, jeśli chodzi o produkty właśnie typu peeling, więc fantastyczna sprawa. I ten produkt możesz dostać za złotówkę w Oriflame, jeśli spełnisz określone warunki. Więc po pierwsze musisz być w klubie Oriflame. Po drugie, w każdym katalogu, jeśli będziesz zapraszać po jednej, jedynej osobie, czyli w pierwszym katalogu startujesz, powiedzmy w katalogu numer 6, zarejestrujesz jedną osobę, czyli po prostu polecisz Oriflame innej komuś, kto też się zapisze do klubu i też będzie sobie kupował nasze produkty. To Ty otrzymasz w pierwszym katalogu, otrzymasz takie dwa super kosmetyki. Z linii NovAge żel do mycia twarzy, do oczyszczania twarzy oraz peeling enzymatyczny. Zobacz, te dwa luksusowe kosmetyki Ty otrzymasz za złotówkę tylko dlatego, że poleciłaś Oriflame jednej osobie w danym katalogu. Jeśli w następnym katalogu, czyli w katalogu numer 7, zaprosisz drugą osobę do klubu Oriflame, oczywiście wszyscy musicie składać zamówienia za minimum 50 punktów, to i opłacić faktury w terminie, to Ty otrzymujesz scrub do ciała, solny, przepraszam, solny scrub do ciała Swedish Spa i maskę do rąk. Słuchaj, to są w ogóle wszystkie te produkty, o których teraz mówię, to są wszystkie moje ulubione. Scrub jest po prostu cudowny, skóra po nim jest gładka, ja raz w tygodniu sobie taki zabieg pod prysznicem robię. Słuchajcie, on obłędnie pachnie, wspaniale złuszcza zrogowaciały na skórek. Po masce dłonie są po prostu fenomenalne, miękkie, no naprawdę rewelacyjne. Tutaj macie peeling enzymatyczny, czyli też Produkt dla tych osób, które mają delikatną, wrażliwą skórę do tego, żeby złuścić zragwaciały naskórek. No i myślę, że produkt do oczyszczania twarzy, no to każda z nas używa, każdy mężczyzna i każda kobieta. I w trzecim katalogu, czyli w katalogu numer 8, jeśli zaprosisz kolejną osobę, oczywiście tak mówię 6, 7, 8, tak dla przykładu, ale to może być każdy inny katalog, otrzymasz właśnie ten peeling kawitacyjny, to urządzenie, które jest fantastyczne. To jest ze wszystkich urządzeń do pielęgnacji twarzy, jakie otrzymałam w Oriflame, to jest przeze mnie najczęściej używane, ponieważ raz, dwa razy w tygodniu zawsze używam tego peelingu kawitacyjnego. Super program, naprawdę warto jest do niego przystąpić. Jest bardzo ważna rzecz w tym programie, mianowicie poza tym, że wszyscy musicie składać zamówienia za 50 punktów, to jeszcze musisz przez trzy katalogi, przez trzy katalogi pod rząd zarejestrować jedną osobę. Ja jako dyrektor klubu konsultantów jestem od tego, żeby Ci w tym pomóc. Zgłoś się do mnie, napisz, nie wiem, zadzwoń i skontaktuj się ze mną. I ja wtedy powiem Ci dokładnie, podpowiem Ci, pomogę Ci zarejestrować te osoby, powiem w jaki sposób, powiem kogo zarejestrować, podpowiem Ci kogo zarejestrować, tak żebyś mógł cieszyć się właśnie tymi wszystkimi produktami wymienionymi przeze mnie. Zachęcam Cię do wzięcia udziału w programie i mam nadzieję, że do zobaczenia, do usłyszenia, że się do mnie odezwiesz w tej sprawie. Pozdrawiam, cześć.